Jesteśmy na stopniu wodnym, a właściwie na drodze biegnącej przez ten stopień wodny. Aktualnie są tutaj utrudnienia w ruchu. Dzisiaj rano ostrzegał przed nimi kierowców Miejski Zarząd Dróg we Włocławku. Te utrudnienia nie są jednak spowodowane pracami drogowymi, na które od dawna czekamy. Polegają one na tym, że kierowcy muszą omijać to właśnie specjalistyczne auto, które tutaj widzimy. To jest samochód Instytutu Badawczego Dróg i Mostów. Prowadzone są specjalistyczne badania, które mają określić, w jakim stanie jest ta przeprawa. Instytut Badawczy Dróg i Mostów na zlecenie Wydziału Inwestycji Urzędu Miasta we Włocławku przygotuje specjalną ekspertyzę, która da odpowiedź na to pytanie.